Serdecznie witam w Starostwie Powiatowym w Sochaczewie pana ministra Macieja Małeckiego, który przybył dzisiaj do nas na bardzo ważną, wyczekiwaną uroczystość podpisania umów. Mówimy o wyposażeniu dla szpitala w ramach zakupów dokonanych z rezerwy ogólnej, tak zwanej rezerwy premiera. Jest z nami właśnie pan poseł i minister Maciej Małecki, który tutaj olbrzymie nam pomógł, abyśmy mogli te środki pozyskać. Są z nami przedstawiciele zarządu powiatu, jest pan wicestarosta Tadeusz Głuchowski, jest pani Anna Pawłowska, jest pan Bogumił Czubacki, jest też dyrektor szpitala, który będzie właśnie beneficjentem tych wszystkich zakupów, które zostaną dokonane ze środków otrzymanych z rezerwy. To jest, proszę Państwa, olbrzymie dofinansowanie, bo to jest dofinansowanie praktycznie 80%. Do tego dofinansowania powiat dołożył swoje 500 tysięcy, szpital około 30. Razem pozyskane środki, jeśli chodzi o rezerwę, to jest 2 128 000. Niedawno, w bardzo krótkim czasie spotykaliśmy się, kiedy otrzymywaliśmy promesę. Dzisiaj już jesteśmy na etapie podpisywania umów. Także ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję w imieniu szpitala, ale również w imieniu swoim zarządu, panu ministrowi, że pan minister tak kolejny raz wspomógł znacząco społeczeństwo powiatu sochaczewskiego właśnie w postaci tej rezerwy.
To są ważne i dobre momenty, takie jak dziś, kiedy udaje się podpisać umowę na wyposażenie bloku operacyjnego w sochaczewskim szpitalu. Ja jako poseł ziemi sochaczewskiej mam wielką satysfakcję, że premier Mateusz Morawiecki z tak zwanej rezerwy ogólnej, potocznie nazywanej rezerwą premiera, przekazuje kolejny raz do Sochaczewa potężne pieniądze, bo mówimy o kwocie ponad 2 miliony złotych. Rozmawiałem z premierem Mateuszem Morawieckim na ten temat, na temat wsparcia sochaczewskiego szpitala po raz kolejny, bo przypomnę, że tomograf kupiony do Sochaczewa też był z rezerwy premiera Mateusza Morawieckiego i tu decyzje były bardzo szybkie. Tak, jest zgoda, są pieniądze, które premier przekaże do Sochaczewa, a po drugiej stronie było bardzo szybkie działanie, bo tu pod koniec roku po rezerwę można sięgnąć, ale potrzebne jest szybkie, sprawne działanie, przygotowanie wniosku i później rozstrzygnięcie przetargu. I tu bardzo dziękuję pani staroście Jolancie Gonta wraz z zespołem, zarządowi powiatu za takie sprawne podjęcie tej sprawy. Dziękuję panu dyrektorowi szpitala Robertowi Skowronkowi, że w szpitalu też ten projekt miał duży priorytet. Szanowni Państwo, no, najważniejszą rzeczą na końcu to jest Poprawa jakości obsługi pacjentów z ziemi sochaczewskiej, pacjentów w sochaczewskim szpitalu. I to mi leży na sercu jako posłowi ziemi sochaczewskiej. Cieszę się z każdej dotacji, którą udaje się zdobyć na ziemię sochaczewską, zwłaszcza na tak ważne sprawy jak wyposażenie bloku operacyjnego. Życzymy wszystkim bardzo dużo zdrowia, żeby nikt nie chorował, ale wiemy, jaka jest rzeczywistość, że blok operacyjny po rozbudowie będzie miał tak samo dużo pracy i chodzi o to, żeby tam można było w sposób skuteczny ratować ludzkie życie i ludzkie zdrowie i cieszę się, że udało się pozyskać na ten cel kolejne pieniądze, tym razem z rezerwy premiera Mateusza Morawieckiego. Bardzo serdecznie dziękuję.
Chciałbym podziękować przede wszystkim panu ministrowi, panu premierowi za tą dotację. Z naszej strony dołożyliśmy wszelkich starań i tutaj działania, że tak powiem, zarządu, czyli tych, którzy organizowali wydanie tych pieniędzy, kończymy podpisaniem umów. Teraz już niestety będzie piłeczka po stronie dostawców i myślę, że do końca roku pacjenci nasi będą już korzystali z tego sprzętu, który zakupiliśmy dzięki tej dotacji zarówno ze Starostwa Powiatowego, jak i od pana premiera. Tutaj naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za pomoc finansową, gdyż ona była niezbędna dla szpitala. Blok ma już, że tak powiem, swoje wyposażenie bardzo przestarzałe, jest to już 30-letnie, czas na wymianę. Dzięki tym inwestycjom, które w tym roku i w następnych poczynimy, będzie to blok bardzo nowoczesny. Tutaj dzisiaj rozpoczynamy takie pierwsze działania już poważne. Nowy sprzęt myślę, że już 1 stycznia będzie funkcjonował w naszym szpitalu.
To rzeczywiście bardzo ważny moment. Serdeczne podziękowania, że tak sprawnie wszystko to poszło, tym wszystkim, którzy się przyczynili do tego, wszystkim pracownikom, ale przede wszystkim właśnie panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu. Powiedział pan na początku, że to ważny dzień, rok 2021 się kończy. Tych ważnych dni było bardzo dużo. Mamy nadzieję, że rok 2022 będzie również obfity w tak ważne dni, jakim jest dzisiejszy dzień. Dziękuję bardzo.
Podpisaliśmy dzisiaj dwie umowy bardzo ważne, ponieważ zarząd powiatu poprzedniej i obecnej kadencji uważa, że najważniejsze dla mieszkańców jest zdrowie i bezpieczeństwo. I właśnie te dwie umowy tego dzisiaj dotyczyły. Po pierwsze to jest zdrowie, ogromne środki, które płyną tutaj od rządu dzięki wsparciu naszego pana ministra. Trudno aż wyliczyć, jakie to są pieniądze. <clears throat> To są pieniądze przede wszystkim na wyposażenie, ale również ważne jest bezpieczeństwo i te wszystkie udogodnienia, przejścia dla pieszych na pewno je poprawią na terenie naszego powiatu. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy.
Chciałbym podkreślić, że to są ogromne pieniądze a mogę pochwalić się tym, że jestem członkiem zarządu i w samorządzie już 23 lata i takich pieniędzy, takiej, jak ktoś mi, pomocy dla powiatu sochaczewskiego nigdy nie byłem świadkiem. A to są bardzo istotne pieniądze, bo to jest na bezpieczeństwo. Dzisiaj mamy wielki dzień w Sochaczewie, bo to są pieniądze dla poprawy dróg, poprawy zdrowia, także jest to bardzo ważne dla naszego regionu.